Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy...
To nie są żadne bękarty! To moje dzieci! Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię! Przede wszystkim nie pozwolę, by banda zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem.
Wasza wysokość ma całkowitą słuszność.
Adda nie żyje. Nie mam innych dzieci.
Rozumiem.
Koniec rozmowy, ekscelencjo. Wracajcie do namiotu. Czarni w obozie przed bitwą. Do czego to doszło? Najchętniej odesłałbym jego pomarszczony łeb Emerowi w worku. Ale Triss Merigold kazała mi być uprzejmym i cierpliwym. Byłem?
Bardziej się nie dało.
Ha, zawsze wiedziałem, żeś swój chłop. A co ludzie gadają, łajno mnie obchodzi. Z Addą też tak. Dowiedziałeś się czegoś o niedoszłym zabójcy?
Triss zrobiła sekcję. To mógł być Wiedźmin.
Wiedźmin? A co ja wam kurwa zrobiłem? Nieważne. Wiesz coś więcej?
Nie nosił znaku cechowego, ale to nic nie znaczy.
No, no. Nie jeden na twoim miejscu trzymałby gębę na kłódkę. Triss złoży mi raport po bitwie. A teraz zajmijmy się zdrajcami. Jak strzelacie, łamagi! Żołnierzu, luneta! Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi dozgonną przyjaźń. Mów, ile podnieść!
1,5 stopnia.
Trafiliśmy bydlaka?
Zdjęty.
Ha! O jednego zdrajcę mniej! Do boju! Za mną, Wiedźminie!
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
Bardzo szlachetnie.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne. Jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
Pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys. Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Tak, zdaje się, że tak.
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron. No i baronowa dała się nabrać, jak to matka. A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Więc rąbałem roga! Za grosz srebrny za Temerię! Choć przed nami długa droga!
Czołem, żołnierze!
Czołem królu!
Gdzie, kurwa, zmierzamy?
Na bitwę!
Po co, kurwa, zmierzamy?
Po zwycięstwo!
No, i tak trzymać.
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
Ta wieża to był poroniony pomysł.
Miała złamać ducha buntowników.
Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i szczynach na ulicach pod nimi.
Jeśli lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze stroje. Świata nie zmienimy, Wiedźminie. Mów dalej.
Na początku wszystko szło gładko, póki nie trafiliśmy na Ariana La Valette.
To nie rycerze, to zdrajcy! Nie brać jeńców! Naprzód! Do boju! Lordzie Soiksen, sforsujcie bramę do centralnej wyspy.
To dobry dzień na zabijanie, wasza wysokość. Za mną, panowie! Za Temerię!
Lordzie Swan, wasi ludzie idą ze mną. Musimy dostać Ariana La Valetta i złamać morale obrońców miasta.
Wedle rozkazu!
Geralt, panowie, za mną! Pochwałę! Cofnąć się do kurwy nędzy! Zabraniam wam ginąć jak idioci! Słyszycie? Kurwie syny mają dobre pozycje. Jak tak dalej pójdzie, wystrzelają nas jak kaczki. Masz jakiś pomysł?
Balista powinna załatwić sprawę.
Świętokradcy! Zabić Wiedźmina! Zabić Wiedźmina! Nie ustępować ani na krok!
Nie ustępować ani na krok!
Nigdy się nie nauczą.
Świętokradcy! Nie ustępować ani na krok!
Na wieżę, chłopy, na wieżę! Bogowie są z nami!
Świętokradcy! Nie ustępować ani na krok!
Kto pierwszy namierzy, to mu wina nigdy nie zabraknie! Wyrżnąć mi to robactwo! Rozwalić to już! Topornicy! Porąbać na szczapy!
Odstąpcie, bo wystrzelamy was jak wściekłe psy!
Arian La Valette. Nie będzie łatwo. Poddaj się, Arian! Potraktuję cię honorowo!
Chędosz się, królu!
Zasypać ich strzałami! Dalej, chłopy! Za Temerię!
Mają dobre osłony.
Co proponujesz?
Spróbuję się tam dostać. Jeśli łucznicy zapewnią wsparcie, powinienem dać radę.
To syn Luizy i starego barona, dziedzic tych ziem. Jest porywczy i dobry w mieczu. Uważaj.
Przemówię mu do rozumu.
Osłaniać Wiedźmina!
Ani kroku w tył! Sławny Geralt z Rivii. Nisko upadłeś, Wiedźminie. Ponoć jesteś jednym z najlepszych szermierzy północy. Przekonajmy się.
Wystarczy tej rzezi. Poddaj się, a Foltest potraktuje cię honorowo.
A kto mi zagwarantuje, że nie wyrżnie wszystkich?
Nikt.
Foltest zhańbił moją matkę i do tego paktuje z Nilfgaardczykami.
Król ma całą armię, a ty kilku dzielnych ludzi i swój honor. Wybieraj.
Słyszeliście, chłopcy? Król wysłał do nas Wiedźmina. Chce, żebyśmy się poddali, żebyśmy zapomnieli, czym jest honor i duma. Hańba lub wiedźmiński miecz. Chcecie tak żyć? Chcecie zgiąć karki przed Foltestem? Nigdy! Słyszałeś, Wiedźminie? Nie chcą.
Załatwmy to. Między nami.
Niech tak będzie. Cofnąć się! Niańka opowiadała mi historię o tobie. Najbardziej lubiłem tę o Renfri i jej zbójach. Zawsze chciałem się z tobą zmierzyć.
Twoje marzenia właśnie się spełniły. Kończmy to.
Jebać leni! Stać! Jest mój!
Dziedzic jednego z najstarszych temerskich rodów zginął z rąk zabójcy potworów. Znak czasów.
Żałujesz Ariana?
Nie. Był przedstawicielem ginącego gatunku i zdrajcą. Mów dalej.
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabiją.
Arian La Valette poddał zamek! Otwieraj, kmiocie!
I co? Żyje?
Otwierać! Na kolana, to może okażę wam łaskę!
No i utknęliśmy.
Na to wygląda. Ja nic tutaj nie poradzę. A tymczasem główne siły przeprawiają się do miasta.
Wracamy do namiotu. W obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
Aha, królewskie oddziały specjalne.
Co z baronem?
Musiałeś go zabić?
Czasami nie ma innego wyjścia. Panie,
Vernon Roche. Raport Roche.
w mieście trwają walki. Duża część naszych wojsk pokonała rzekę na łodziach rybackich i przedarła się do środka. Palą, gwałcą i rabują. Lawaletowie bronią się wciąż w dzielnicy świątynnej.
Co z baronową?
Wzięta żywcem i bezpieczna.
Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest. Piękna jak zawsze. Nie było przy niej dzieci.
Ale wiecie, gdzie są?
W klasztorze, ale wciąż nie mamy dobrego rozpoznania terenu.
Przez most!
Chronić króla!
Kryć się! Smok pod hurdycję!
Chronić króla! Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok! Nie wierzę, prawdziwy smok!
Merigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
To nie takie proste!
Bydle spali mi armię!
Wiedźminie, jak walczyć z czymś takim?
Uciekać!
Zawodowiec chędożony.
Kryć się!
Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse.
Smok pod hurdycję!
To prawda, że Wiedźmini nie polują na smoki?
Prawda.
Ten smok chyba o tym nie słyszał.
Co mam zrobić? Skoczyć na niego z mieczem?
Nie mam pojęcia.
Brama!
To ty jesteś ekspertem od potworów.
Dostali się pod bramę! Na nich!
Śmierć tyranowi! Śmierć Foltestowi!
Do wieży! Cofnijcie się! Otworzę bramę! Szybko! Ja się teleportuję, ale was nie zdołam przenieść! Uciekajcie!
Tris! Most płonie! Szybko tędy! Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
Od zawalonego mostu prawie cały czas byłeś przy mnie.
Prawie. Opowiedz, jak dostałeś się na świątynny dziedziniec.
Ha! A gadali, że pod mury nie podejdziemy. Pół dnia i miasto zdobyte.
Meldować.
Walki o zamek trwają. Grupa rebeliantów zabarykadowała się w świątyni.
Co z moimi dziećmi?
Pewnie też w środku. Fen przycisnął jednego z kapłanów, który wspomniał coś o jakimś przejściu pod murami.
Taran nie podejdzie.
Chyba że za tydzień.
Próbować siekierami?
Trochę to zajmie, ale co robić? A ten kapłan, co z nim?
Zemdlał, zanim się rozkręciłem. Jest pod strażą, na dole.
Robota czeka, kapitanie.
Tak jest. Silas, zajmij się tymi drzwiami. Idziemy, Fen.
Wiedźminie, zadanie specjalne na miarę twoich umiejętności.
Wasza wysokość?
Vernon ma dar przekonywania, ale bywa porywczy. Spróbuj na własną rękę poszukać innej drogi. Jak ci się uda, cała Wyzima będzie ci zazdrościć.
Żołnierze lawaletów nic nie zrobią dzieciom baronowej.
Uspokoję się dopiero, gdy je zobaczę. Musimy działać szybko. Buntownicy są w potrzasku. Jeszcze im do łbów przyjdzie wykorzystać je jako zakładników.
Może Roche wyciągnie coś od tego kapłana. To duże miasto, potrzebuje wskazówki.
Liczę na niego, ale czas nagli. Rozejrzyj się po okolicy. To może być tunel albo jakiś przekop. Mogli założyć tam pułapki. Jesteś znacznie lepszy od reszty moich ludzi. Najbardziej się do tego nadajesz.
Ruszam.
Liczę na ciebie. Co z tymi toporami? Rusz!